Nowelizacja ustawy o systemie oświaty, która wprowadza rządowe podręczniki, może wydawać się być dobrym pomysłem, ale w rzeczywistości jest pełna zagrożeń i pułapek. Przede wszystkim jest olbrzymim zagrożeniem dla pluralizmu i demokracji, ponieważ teraz to urzędnicy będą decydować o tym, czego się będą uczyć nasze dzieci. To może nie wydawać się być dużym zagrożeniem teraz, ale pomyślmy tylko, co będzie, kiedy pojawi się inny rząd, który będzie chciał pisać od nowa historię. Po drugie, koszty szacowane przez ministerstwo są niedoszacowane poprzez serię błędów w kalkulacjach i nierzetelność. Powoduje to, że realne koszty, które będą o wiele większe, trzeba będzie przerzucić na rodziców i nauczycieli, albo też będziemy musieli obniżyć jakość edukacji. Dużo zastrzeżeń budzi także proces konsultacji społecznych i szybki proces legislacyjny, który nie uwzględnił wielu zastrzeżeń innych ministerstw oraz instytucji rządowych. Sprawia to wszystko wrażenie, jakby ta zmiana była szykowana nie dla dobra dzieci i dla poprawy jakości edukacji, ale przede wszystkim z obawy o słupki sondażowe przed wyborami.